No i oto jestem przy kolejnym pancerwerku. Już miałem wchodzić do środka i eksplorować, a tutaj słyszę wielki wrzask. Miał i miał. I przyszedł sobie kot w środku lasu, no i żeby go głaskać. Także, ale jak już zacząłem nagrywać film, to pokażę. Tym razem nagrywanie zacznę od góry. Kot sobie poczeka. Tutaj widać jacyś bunkrowcy. To ich teren. Oni sobie tutaj zrobili taką bazę. Były kopułki pancerne na tym bunkrze. Widzę, że bunkier jest bardzo rozległy, pozalewany częściowo wodą, także wszędzie mi się pewnie nie uda wejść. Tutaj jedna, tam dalej druga. Wygląda to podobnie. To nie będę szedł, żeby nie przynudzać. No i tutaj ostrzeżenie, że uwaga, obiekt monitorowany całodobowo. Stowarzyszenie Miłośników Fortyfikacji Ziemi Lubuskiej yy, Kotenspaten Panzerwerk sześćset czterdzieści sześć. I tak samo, tak samo tutaj. Tutaj są nawet jakieś mapki po, poprzyklejane. I tu mamy jedno wejście. Strzelnica. Tu chyba będzie zapadnia, tak jak to w tych bunkrach bywa. Tak, schodek i tam od razu widać zapadnia, także tędy się nie będę pchał. Wejdę sobie tutaj, od tej, tym wejściem sobie wejdę. Tutaj też, też jest zapadnia. A może się nie wejdzie, bo oni ci ze stowarzyszenia mają yy, po prostu przywożą sobie taki deskę, po której przechodzą. A ja deski nie mam. Także jak tam wpadnę, to, to już się nie wygrzebię. Tutaj coś jest. Albo gdzieś schowali. Może gdzieś schowana leży w krzakach ta decha i wystarczy ją znaleźć, żeby tam prze-, przeleźć, bo byłoby dziwne, żeby oni ją wozili ze sobą. Z kolei, dobra, no znajdę tą deskę, to tutaj jak ja wykręcę nią, żeby, żeby tutaj położyć? Coś mi tutaj, czy tu nie jest coś schowane pod tą podłogą? To zaraz jak skończę filmować, to, to będę to sprawdzał. Oczywiście nieupoważnionym wstęp wzbroniony. No a ten Pieszczoch już się awanturuje, bo trzeba jaśnie pana głaskać. O, proszę. Co mi tutaj będziesz ględził, tu mnie głaszcz. Także, no niestety.
छैल छबीला रंग रंगीला, बदन कटीला, होठ रसीला, रूप सजीला, यार हटीला, तंग पजामा कुर्ता ढीला, छैल छबीला रंग।
Biz Production.